Dzień dobry, mam dzisiaj środę, czyli przyszedł czas na matematykę z języka angielskiego, której nie obawiam się w ogóle i nawet nie chce mi się na nią iść, dzisiaj rano nie chciało mi się wstać. Co skomplikowanego może być w podstawowym języku, szczególnie w angielskim, gdzie pewnie będzie wyglądało to tak samo jak poprzednie próbne, jak arkusze, powiedzmy, które ktoś robił sobie. Przecież ktoś robił arkusze z angielskiego w domu, bo ja szczerze wątpię. No na lekcjach robiliśmy zadania, ale to zadania z książki. W ogóle przez wszystkie 3 lata angielskiego mieliśmy na lekcji mówienie, czytanie, mówienie, czytanie, kilka językowych zadań. I tak się w kółko kręciło, no ale w sumie dobrze, nie? Bo tylko to jest na maturze i jak inaczej nauczyć się języka niż poprzez mówienie i czytanie. Dzisiaj myślę, że to będzie po prostu lajcik. Myślę, że skończę tak po półtorej godziny. W sumie spoko, bo zawsze teraz ostatnio na polskim i na matmie siedziałem bardzo długo, w sumie prawie do końca. Na matmie wczoraj jak siedziałem, tak piszę, byłem pochłonięty liczeniem i w pewnym momencie jak się podniosłem, znaczy głowę podniosłem do góry, tak zauważyłem, kurczę, już nie ma prawie połowy osób, co się z nimi stało. No już wyszli, wiadomo. No a dzisiaj przy tym angielskim ja myślę, że to będzie po prostu takie, wiesz, takie wiecie, nie? Przyjdziesz, napiszesz, posłuchasz trochę i myślę, że zrobisz to bardzo dobrze wszystko, no bo co tam się ma stać skomplikowanego i ma się coś pomylić? Mój poziom stresu przed językiem angielskim 1 punkt na 10. 0 praktycznie, nie? No bo skalę mam 1 na 10, jakby ktoś nie wiedział. To chyba na tyle, no bo jak mówię, to jest angielski, nie wiem co mówić więcej. Do zobaczenia za chwilę.
Dzień dobry, dzisiaj zdecydowanie z innej perspektywy. Z racji takiej, iż nagrałem odcinek tak jak zawsze, wiecie bardzo dobrze o tym, jak wygląda standardowy odcinek, jednak moje nagranie zostało obrócone w pionie. Przez to, że matura z angielskiego nie była jakoś szczególnie bardzo trudna i nie ma tak naprawdę o czym mówić, bo poziom zadań był prosty, czytanie było proste, słuchanie było niektóre, słuchanie było trochę skomplikowane, tekst był prosty, znaczy tekst, list do napisania był, temat był bardzo prosty. Powiem tyle, że napisałem teraz dużo słów. Musiałem kreślić kilka zdań, potem się okazało, że jednak nie musiałem, bo może być ta nadwyżka. A ogólnie matura z angielskiego bardzo łatwa, no bo to podstawa, nie? Czego się tu spodziewać? I nagrywam to w ten sposób, ponieważ nie chcę mi się podłączyć na nowo sprzętu. Właśnie jestem w trakcie montowania i zauważyłem, że nagranie jest obrócone pionowo. Tak więc wybaczcie mi, ale to będzie w takiej wersji trochę roboczej, przynajmniej ta druga część. To na tyle, no bo to mówię, matura z angielskiego nie była trudna, kto chce może sprawdzić sobie arkusz, tu nie było nic skomplikowanego i nie ma tak naprawdę o czym mówić. A wynik jaki się spodziewam, to tak myślę, że ponad 80%, bo poszło mi naprawdę dobrze. To na tyle. Do zobaczenia w piątek, bo w piątek matura rozszerzona z matematyki. Mam nadzieję, że będzie prosto, więc trzymajcie się ciepło i po prostu cześć.